Wyobraź sobie, że jest poniedziałek rano i siadasz do biurka. Otwierasz stronę firmową, żeby sprawdzić, czy nadal pozyskuje klientów, a tam pustka. Strona nie działa, zero, cisza, jak skrzynka mailowa w Wigilię. I właśnie okazuje się, że ten przyjemny, działający 24/7, najlepszy pracownik na świecie, jakim jest Twoja strona internetowa, poszedł na urlop. A właściwie to na strajk generalny, bo od miesięcy nikt nie dawał mu aktualizacji. I tu zaczyna się dzisiejszy odcinek. Zobaczysz, co się dzieje, gdy Twoja strona internetowa nagle zaczyna pakować walizki i zadawać się z hakerami. A uwierz mi, to nie są romantyczne spotkania. WordPress to prawdziwy gigant w świecie stron internetowych i odpowiada już za około 40% wszystkich stron na świecie. To tak jakby Twoje miasto miało jedną sieć kebabów i wszyscy pchali się tylko tam. Popularność piękna sprawa, ale niestety im więcej klientów, tym więcej kieszonkowców kręci się po okolicy. I tak samo jest z WordPressem. Im bardziej popularny, tym bardziej interesują się nim cyberprzestępcy. Więc jeśli Twoja strona rzeczywiście przyciąga klientów i sprzedaje, to ignorowanie aktualizacji jest jak zostawienie otwartego okna na noc w firmie i proszenie się, żeby ktoś tam zajrzał. Dane z 2024 i 2025 roku są bardziej dramatyczne niż mail od księgowej z treścią mamy kontrolę z Urzędu Skarbowego. Prawie 8 tysięcy luk znaleziono w WordPressie w całym 2024 roku, czyli 22 luki dziennie. Do tego 64 782 potencjalne luki bezpieczeństwa. To też w 2024 roku. Aż prosi się o włamanie. I na koniec 13 tysięcy stron na WordPressie jest hakowanych codziennie. Codziennie! To tak, jakby codziennie na świecie znikało średniej wielkości miasteczko. I to wcale nie są jakieś abstrakcyjne cyferki z kosmosu. Partnerem kanału jest Rozwojowi.com, strony internetowe dla lokalnych firm usługowych. Partnerem kanału jest LH.pl, hosting ze wsparciem, na którym możesz polegać. Z kodem PK20 rabat 20% na wybrany hosting. Zobaczmy, jakie są główne zagrożenia płynące z tego, że WordPress nie jest aktualizowany. Sam rdzeń WordPressa jest całkiem spoko, bo w 2024 roku, w całym tym roku wykryto zaledwie 7 dziur. Ale prawdziwy dramat dzieje się we wtyczkach i motywach. Tam jest aż 96 Procent wszystkich zagrożeń. I to oznacza, że Twoja magiczna wtyczka od wszystkiego może nagle okazać się magiczną furtką dla hakera. A co haker może zrobić z Twoją stroną? W skrócie wszystko to, czego byś nie chciał. Czyli podmienić treści na coś wstydliwego, dodać złośliwy kod, przekierować Twoich klientów na jakieś inne dziwne strony. Może też ukraść dane, a nawet rozsyłać spam w Twoim imieniu. Czyli klienci zaczynają otrzymywać maile o cudownych tabletkach podpisane Twoim imieniem, nazwą Twojej firmy i wysłane z Twojego adresu e-mail. Brak aktualizacji to prosta droga do wycieku firmowych danych i tajemnic. A wszyscy doskonale wiemy, co grozi za wyciek danych osobowych. Kary RODO są ogromne. Do tego Google nie lubi stron popsutych, powolnych i niebezpiecznych. Takich stron nie lubią też modele AI, czyli m.in. ChatGPT, Gemini czy Claude. A więc ignorowanie aktualizacji może oznaczać wolne ładowanie, błędy w wersji mobilnej, a w najgorszym przypadku banicję w wyszukiwarce Google czy właśnie w modelach AI. Czyli z dnia na dzień Twoja firma może stać się niewidoczna. Nieaktualizowany WordPress to same problemy. Dłuższe ładowanie, awarie, błędy, wysypujące się formularze czy niedziałający sklep. I ostatecznie niedziałająca strona to straty finansowe. I to już jest najgorsze, bo mówimy o prawdziwej kasie. Tylko jedna godzina awarii to mogą być utracone zamówienia. Naprawa po awarii to jest koszt od kilkuset do nawet kilku tysięcy złotych. Odzyskiwanie danych nawet 5000 złotych. Do tego spadek ruchu o 50-70%, wyższe koszty reklamy i utrata klientów. Czyli taki niezaktualizowany WordPress jest trochę jak pracownik, który siedzi przy biurku, ale nie pracuje, tylko przewija TikToka i wysyła ludziom wirusy. I ty mu jeszcze za to płacisz. Może nasłuchałeś się od ludzi, że lepiej nie dotykać WordPressa i go nie aktualizować. I nie ma nic gorszego. Zdradzę Ci trzy najdurniejsze mity na ten temat. Mit pierwszy: aktualizacje zawsze psują stronę. To tak jakby mówić, że każda wizyta u dentysty kończy się wyrwaniem zęba. Jasne, czasem coś poszczypie, ale zazwyczaj wychodzisz stamtąd zdrowszy. A prawda jest taka, że 90% aktualizacji przechodzi gładko, a jak coś się sypnie, To zazwyczaj wystarczy szybka poprawka i po problemie. Mit drugi. Moja strona jest za mała, żeby ktokolwiek chciał ją atakować. No jasne, bo hakerzy mają czas sprawdzać, kto ma małą stronę, a kto dużą witrynę. A prawda jest taka, że większość ataków robią automaty. Skanują internet jak odkurzacz. Jeśli Twoja strona jest na WordPressie i nie ma aktualizacji, to dla nich jesteś łatwym celem, niezależnie od wielkości. I mit trzeci, operator hostingu robi backupy, więc luz. To trochę jakbyś mówił, nie zapinam pasów, bo mam ubezpieczenie. A prawda jest taka, że backupy to tylko część układanki. Pomaga odzyskać dane, ale nie zatrzyma spadku ruchu z Google'a. Nie powstrzyma kradzieży danych i nie sprawi, że haker nagle przestanie buszować po Twojej stronie. W takim razie, jak aktualizować WordPressa, żeby strona nie wyleciała w kosmos? Po pierwsze, wykonaj kopię zapasową plików, bazy danych, całej konfiguracji. Po drugie, sprawdź, czy wtyczki i motyw dogadają się z nową wersją WordPressa. Po trzecie, kolejność aktualizacji. Najpierw sam WordPress, a później wtyczki i motywy. Inaczej będzie jak z budową domu zaczętą od dachu. Podczas wykonywania aktualizacji nie zamykaj też przeglądarki. Brzmi banalnie, ale znam ludzi, którzy zamknęli przeglądarkę w połowie procesu. Efekt? Strona zawisła jak Excel z 2009 roku. Po aktualizacji wszystko przetestuj. Formularze, menu, wersję mobilną, bo jeśli coś nie działa, to klienci napiszą Ci o tym pierwsi i to nie będą miłe wiadomości. I na koniec sprawdź szybkość. Strona powinna ładować się błyskawicznie. Jeśli działa wolniej niż ekspres do kawy, to coś poszło nie tak. Nie każdy musi być informatykiem. Jeśli Twoja strona zawiera coś więcej niż tylko numer telefonu do firmy, to warto mieć kogoś, kto się nią zaopiekuje. Najczęstsze sytuacje, w których się to przydaje, to wtedy, gdy strona generuje realny ruch i przychody, czyli jest prawdziwym źródłem klientów. A także wtedy, gdy masz sporo niestandardowych wtyczek i boisz się, że nie zadziałają po aktualizacji. Przyda się to także wtedy, gdy nie masz technicznego doświadczenia i nie zamierzasz uczyć się na własnych błędach. Albo po prostu nie masz czasu, bo wolisz zajmować się firmą niż klikaniem update'ów. I przede wszystkim wtedy, gdy przechowujesz wrażliwe dane klientów, bo masz na przykład sklep na WordPressie i nie chcesz wycieku tych danych. Ile coś takiego kosztuje? Jednorazowa aktualizacja to najczęściej koszt między 300 a 800 zł.
Takie stałe miesięczne wsparcie to koszt między 100 a 500 zł, czyli jakieś 1000 do 5000 rocznie. Brzmi jak wydatek, ale w praktyce to oszczędność, bo naprawa strony po ataku zwykle kosztuje kilka razy więcej. Plus jeszcze nerwy, utracone zamówienia i tłumaczenie się klientom. A jeśli nie chcesz się tym zajmować, to ja to zrobię. Ty możesz więc skupić się na biznesie, a ja zajmę się tym, żeby Twoja strona była zawsze sprawna, bezpieczna i działała jak należy. Jeśli chcesz, napisz na pawel@pawelkepa.pl. A nieaktualizowanie WordPressa to wcale nie oszczędność. To raczej jak oszczędzanie na gaśnicy w biurze. Dopóki nic się nie dzieje, jest fajnie, ale jak już się zapali, to płacisz 10 razy więcej. Jeśli tak Ci wygodnie, to możesz do aktualizacji podejść etapami. Zacznij od wykonania kopii zapasowej swojej strony. Następnie wykonaj aktualizację i przeprowadź testy. Sprawdź, czy wszystko na stronie działa po tej aktualizacji. Monitoruj też stale, czy strona działa i jak długo się ładuje. To może dziać się automatycznie. Są do tego darmowe narzędzia, takie jak to, które widzisz teraz na ekranie. Link do tego narzędzia też widzisz na ekranie, a dodatkowo umieściłem go w opisie filmu. A jeśli wolisz, żeby ktoś po prostu ogarnął to za ciebie, to odezwij się do mnie. Najważniejsze, żeby nie zostać w miejscu, bo hakerzy i błędy w kodzie nie biorą wolnego.